Hej, jak ładnie.
Ej, ale dobre!
Tu szortsy masz.
Siedzisz dziwnie. Tam było bardzo dobre echo do śpiewania, fajnie.
No.
Sama śpiewałam dużo.
Tak i było. I, i nikogo, no nikogo nie było.
A Gata!
Gata!
Brawo!
Pijany chyba, czego pan nie rozumie, kurczę wace.
No chyba czy na pewno.
No chyba.
I kochani, nasza babcia oglądała tego shortsa tyle razy, że pewnie zajęło to trzecie miejsce właśnie przez naszą babcię.
Chwila, cicho, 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 cicho.
Słyszeliście? Słyszeliście? Ale szaleją, co?
No.
Ja miałam nie świecić telefonem. Tak, y, pro, prosto w kamerę, a świecę cały czas w kamerę.
No właśnie. No i
Ja nie wytrzymam, pakują mnie do karetki.
Ciekawe jak jej powiem, że są jeszcze skarpetki.
Ale co to było, droga Agato?